Zarabiają mało, więc należą im się premie, także te wynikające z umowy o pracę. Tak minister rolnictwa komentuje doniesienia medialne o rzekomo wysokich nagrodach przyznawanych w podległych mu instytucjach. Szczegóły już za chwilę. Jacek Cholewiński, dzień dobry. Zapraszam na Agrobiznes. Rządowe wsparcie napędza do działania. 16 milionów złotych dla ponad 5 tysięcy kół. Monitorowanie, elektroniczne chipy, próbki DNA, pilotażowy system znakowania bydła. Duże pieniądze na restrukturyzację małych gospodarstw. Najwyższy czas na wnioski. Pracownicy ośrodków doradztwa rolniczego, KRUS czy Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa zarabiają mało, dlatego należą im się premie, także te wynikające z umowy o pracę. Tak minister rolnictwa komentuje doniesienia o wysokich premiach w podległych mu instytucjach.
Ministerstwo Rolnictwa opublikowało oświadczenie, w którym dokładnie wyliczone są zarówno etaty, jak i kwoty przekazane pracownikom administracji rolnej. Wynika z nich, że na koniec 2018 roku w resorcie, jak i podległych mu instytucjach zatrudnionych było 32 tysiące osób. Oznacza to, że w ciągu roku zmniejszono zatrudnienie o ponad 2000 pracowników.
Osoby, które mają wiek emerytalny, powinny raczej na ten wiek się udawać po to, żeby tworzyć miejsca dla ludzi młodszych. W niektórych instytucjach wstrzymałem rozszerzanie tych instytucji, na przykład nie ma mojej zgody na to, by zwiększać zatrudnienie w Krajowym Ośrodku Wsparcia Rolnictwa. Część pracowników odchodzi, bo wynagrodzenia w administracji, również tej administracji związanej z rolnictwem, są niewysokie.
Z danych ministerstwa wynika, że w zeszłym roku nagrody trafiły m.in. do pracowników Centrum Doradztwa Rolniczego w Brwinowie, ODR-ów, Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa oraz instytutów badawczych, szkół rolniczych, jak i pracowników samego resortu rolnictwa. Przy czym kwoty przekazywane konkretnym instytucjom zależały od ilości zatrudnionych w nich osób.
Te miliony, które zostały przekazane, wynikają z umów o pracę, z zasad wynagradzania. To jest dla mnie dość oczywiste, że ludziom trzeba za pracę płacić i nawet martwię się, że płacimy za mało.
Stąd zdaniem ministra konieczność przyznawania pracownikom nagród, tym bardziej, że tak zwane trzynastki czy premie w sporej części instytucji zapisane są w ustawie i wynikają z umowy o pracę zawartą między pracownikiem etatowym a urzędem czy instytucją administracji publicznej.
Wsparcie dla kół gospodyń wiejskich okazało się strzałem w dziesiątkę. Dzięki temu pod koniec ubiegłego roku na wsiach powstało blisko 3000 zupełnie nowych tego typu organizacji. Każde koło otrzymało od 3 do 5 tysięcy złotych dotacji. W sumie to 16 milionów złotych.
Z Jedlińska do Płaskowa to gościniec prowadzi.
Witajcie nam goście, witajcie nam goście i bądźcie nam tu radzi.
Koło Gospodyń Wiejskich z Płaskowa istnieje od niedawna, ale dzięki wsparciu z budżetu państwa zrzeszone w nim panie mogą bez kompleksów występować na wszystkich scenach.
Dostaliśmy dotację, skorzystałyśmy z niej, ponieważ uszyłyśmy sobie stroje, bo nie miałyśmy stroje. Na dożynki to wypożyczaliśmy <laughs> stroje. Także teraz już mamy swoje stroje.
W gminie Jedlińsk pomoc z budżetu państwa otrzymało aż 5 kół gospodyń wiejskich.
Jak była już okazja, że jest to dofinansowanie dla kół gospodyń wiejskich, obdzwoniłam każdego sołtysa, każdą wieś, żeby na każdej wsi były te koła gospodyń wiejskich.
W całym kraju takie wsparcie trafiło do ponad 5000 kół gospodyń wiejskich, bo tyle zdecydowało się zarejestrować w Agencji Restrukturyzacji do końca ubiegłego roku.
W 98% koła gospodyń wiejskich skorzystały z wzorcowego statutu, że 30% kół nam się reaktywowało, że powstały nowe koła w miejscowościach, których do tej pory nie było. I to jest niezwykły potencjał. Panie i te inicjatywy lokalne naprawdę mają energię i moc i dzięki tym środkom finansowym umożliwiliśmy nie tylko bieżące funkcjonowanie, ale ich rozwój.
Ciepłe jeszcze, proszę bardzo, wędrują na stół.
Na koniec karnawału obowiązkowo na stole muszą być faworki i róże, ale panie z koła gospodyń w Płaskowie spotykają się regularnie nie tylko w kuchni. Chętnie ćwiczą i dbają, by nie zaginęły dawne tradycje.
Jeździmy też na wycieczki, organizujemy sobie ogniska, pikniki. Myślę, że będzie się ta nasza jeszcze, to nasze koło, ta przyjaźń rozwijać i bardziej będzie jeszcze więcej się wszystkiego dziać.
A żeby się działo jeszcze więcej, potrzeba też więcej pieniędzy.
Został w zeszłym roku pierwszy raz utworzony fundusz sołecki, gdzie mieszkańcy mogą w jakimś sposób decydować o swoich wydatkach, swoich najważniejszych inwestycjach lub ewentualnie marzeniach.
To jeszcze oczywiście ogół społeczeństwa musi się wypowiedzieć za tym, ale chcemy sobie zrobić projekt, prawda, takiego po prostu budynku, żebyśmy się mogli gdzieś spotkać.
Dzięki temu, że koło gospodyń zyskało osobowość prawną, może ubiegać się o dotacje z różnych źródeł i zarabiać na wytworzonych przez siebie produktach. Ale nie to jest najważniejsze.
W dobie internetu właśnie to bardzo ważne jest, żeby ci ludzie wyszli, żeby z sobą porozmawiali, żeby zatroszczyli się o swoje wzajemne problemy, bo to nie tylko jest radość, ale również oni sobie pomagają.
W 200 polskich gospodarstwach jest wprowadzany pilotażowy, niezwykły na skalę europejską system znakowania i monitorowania bydła. Dzięki elektronicznym chipom i pobieranej przy znakowaniu bydła próbce DNA zwierzęta będą stale monitorowane na każdym etapie hodowli.
Polscy hodowcy bydła testują niezwykle nowoczesny system monitorowania zwierząt jako pierwsi w Europie. Polskie bydło oprócz tradycyjnych plastikowych znaczków z numerem będzie miało wszczepiony także elektroniczny chip, który będzie zawierał nie tylko wszystkie dane na temat zwierzęcia, ale także gospodarstwa rolnego, w którym bydło jest hodowane. Dodatkowo podczas znakowania pobierana jest próbka kodu DNA, która będzie przechowywana do końca życia zwierzęcia.
Nowy system jest bardzo mocno innowacyjny. Dzięki zastosowaniu tych najnowszych technologii w sposób niezaprzeczalny i niepodważalny, bez możliwości fałszowania danych, gwarantuje jakość i bezpieczeństwo produkcji, pełną identyfikację zwierząt i kontrolę nad procesem produkcji.
Dokładna identyfikacja bydła na każdym etapie hodowli pozwoli przede wszystkim wyeliminować wszystkie oszustwa i nieprawidłowości związane m.in. z ubojem zwierząt.
W tej technologii będzie wszystko zapisane i będzie wszystko pokazane, skąd zwierzęta pochodzą, jakiej zdrowotności i od jakiego hodowcy, z jakiego regionu kraju.
Dzięki nowemu systemowi pojedyncze przypadki oszustw będą łatwe do wykrycia. Nieuczciwi hodowcy bydła nie będą także psuli opinii wszystkim polskim rolnikom.
W nowym systemie nie będzie możliwości przekładania kolczyków i te sztuki, które będą zaczipowane, po prostu będą je miały do końca życia i nie będzie żadnych kombinacji, nie będzie żadnych podejrzeń, że to mięso jest albo zafałszowane, albo po prostu pochodzi z innych sztuk niż te kolczyki były nadane od urodzenia.
Twórcy nowoczesnego systemu monitorowania bydła pewni są, że skorzystają na nim wszyscy: rolnicy, ubojnie, przetwórcy, handlowcy i konsumenci.
System ma gwarantować jakość i bezpieczeństwo polskiej wołowiny. Chcemy dzięki wprowadzeniu tego rozwiązania zmienić troszeczkę układ sił i dokonać przełomu w polskim rolnictwie. Ten przełom ma polegać na tym, żeby skrócić łańcuch produkcji i nadać rolnikom właściwą rangę.
Ministerstwo Rolnictwa chce, aby w pierwszym etapie projektu system wprowadzono w 200 największych gospodarstwach rolnych.
To zaczyna się bardzo mocno rozwijać, o tym mówi się na świecie. Na ostatniej konferencji ministrów rolnictwa w Berlinie przy okazji Grüne Woche właściwie to był temat wiodący.
Jeszcze w tym roku system będzie monitorował 15 tysięcy sztuk bydła.
Do tej pory korzystali głównie ci więksi. Teraz unijne dotacje mają pomóc najmniejszym rolnikom. Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa zaczęła przyjmować wnioski o wsparcie z działania Restrukturyzacja Małych Gospodarstw.
Niepozorny, ale bardzo pożądany na rynku. Na uprawę czosnku kilka lat temu postawili państwo Renata i Janusz Samburscy.
Kiedyś pamiętam, oglądałem, tam była plantacja około pół hektara, to było jeszcze w latach 80. i tak gdzieś w podświadomości ciągle to tkwiło.
Produkcja czosnku w Polsce jest niszowa, ale dochodowa. To bardzo ważne w przypadku gospodarstwa, którego cały areał to niespełna 5 hektarów. W tym czosnek zajmuje 40 arów. Reszta to pszenica i rzepak. Przy takim areale mało opłacalne.
Natomiast jeżeli rozwiniemy to tak, jak ja to w chwili obecnej chcę i planuję, no to wtedy można już powiedzieć, że już nie tyle zyski, ile po prostu godne życie można sobie z tego tytułu zapewnić.
Dlatego właściciele gospodarstwa planują zwiększyć uprawę czosnku i rozwinąć jego przetwórstwo.
Kwaszony jest o wiele bardziej zdrowy aniżeli taki i zyskać na tym troszkę więcej.
To będzie jednak wymagało większego nakładu pracy. Mają ułatwić sprzęt, który rolnicy planują kupić z pomocą unijnych dotacji.
Mamy plany, żeby zakupić sprzęty, żeby nam to umożliwiało pracę, żebyśmy nie fizycznie pracowali, tylko troszkę, żeby zmechanizować tą naszą ciężką pracę.
Bo nadal część prac na polu wykonywanych jest tu ręcznie.
Najtrudniejsze to jest pielęgnacja. Pielęgnacja, no hakanie między rządkami, a tak jakby po prostu maszyna była do tego, no to by było dużo, dużo lżej.
Lżej może być dzięki wsparciu na restrukturyzację małych gospodarstw. O jednorazową premię w wysokości 60 tysięcy złotych mogą ubiegać się w Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa właściciele gospodarstw, które mają co najmniej 1 hektar gruntów lub nieruchomości służące do prowadzenia produkcji w zakresie działów specjalnych produkcji rolnej.
Jest przeznaczona dla beneficjentów, którzy posiadają gospodarstwo o żywotności ekonomicznej do 10 tysięcy euro, czyli to jest propozycja dla tych mniejszych rolników.
Premia będzie wypłacana w dwóch transzach: 80% po spełnieniu warunków określonych w decyzji o przyznaniu pomocy, a 20% po poprawnej realizacji biznesplanu. To pieniądze, które mają pomóc tym najmniejszym w pozostaniu na wsi.
Jako Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa dzięki temu działaniu możemy im pomóc w tym, aby mogli rozwinąć działalność rolniczą i żeby mogli skupić się na produkcji rolniczej, tak aby móc z tego godnie żyć.
Wnioski o pomoc na restrukturyzację małych gospodarstw można składać do 28 marca.
Na polach stopniał śnieg i można już ocenić stan przezimowania zbóż. Oziminy wyglądają dobrze, więc teoretycznie rolnicy powinni ruszyć do podpisywania kontraktów na ziarno z nowych zbiorów. Ale na razie decyduje się na to niewielu.
Rolnicy mają obawy, czy bardzo dynamicznie zmieniająca się pogoda nie zniszczy upraw. Najbardziej producenci boją się suszy w pierwszym etapie wegetacji zbóż. Jednak część z nich już decyduje się na podpisanie umów. Pszenica w kontraktach na nowe zboża, w zależności od jakości, kosztuje od 740 do 760 zł, żyto konsumpcyjne do 620, paszowe maksymalnie 600. Najwyższe ceny można uzyskać za ziarno eksportowe dowiezione do portów, zdecydowanie niższe obowiązują w krajowych magazynach. Za suchą kukurydzę odbiorcy płacą 660 zł, za mokrą 400, a owies kosztuje 500 zł. Jeszcze niedawno sporo naszego ziarna eksportowano też samochodami czy barkami do Niemiec. Teraz tamtejsi odbiorcy wstrzymali się z zakupami, bo zaopatrzyli się w duże ilości konkurencyjnego surowca z innych krajów. Idą tylko te zboża, których nie jest za dużo także u nas. Do Niemiec wysyłamy teraz głównie żyto paszowe po maksymalnie 670 zł, a do Holandii i Belgii owies nawet po 820 zł za tonę.
O spadkowym trendzie na razie nikt jeszcze wprost nie mówi, ale giełdowi gracze mają coraz mniejsze nadzieje na wzrosty. Po delikatnej próbie odbicia rzepak w kontraktach w Paryżu znowu zalicza spadki. Wczoraj stracił 4 euro.
Jeszcze w zeszłym tygodniu wyceniany był na blisko 360 euro za tonę. Teraz już na nieco ponad 350. To spory spadek, a cena coraz szybciej zbliża się do poziomu z zeszłego roku. W 2018 roku najniższa stawka obowiązywała pod koniec kwietnia i była zaledwie o 10 euro niższa niż dzisiaj. Potem aż do sierpnia stawki rosły, a od końca żniw w zasadzie systematycznie spadają. Ubiegłorocznego surowca na rynkach wciąż jest sporo, więc analitycy zakładają, że może być jeszcze taniej. W kraju nasion jest na tyle dużo, a cena na tyle niska, że część producentów zdecydowała się chwilowo wycofać oferty sprzedaży i czeka na podwyżki. Dzisiaj tona zeszłorocznego rzepaku wyceniana jest maksymalnie na 1500 zł. Nie ma też oficjalnych cenników na rzepak z nowych zbiorów. Cenę producenci negocjują indywidualnie, ale średnią można wyliczyć na podstawie notowań paryskiej giełdy. Według analityków umowy kontraktacyjne na nasiona z nadchodzących żniw zamykają się na poziomie 1530 zł. To sporo wyżej niż obecne ceny ubiegłorocznego rzepaku.
Dalekowschodni przysmak, chałwa, ma polski odpowiednik, swojski i zdrowszy. Taką chałwę wytwarza maleńka manufaktura w Trzebnicy. To chałwa lniana.
Janusz Gaca wpadł na pomysł polskiej wersji chałwy, czyli chałwy z nasion lnu.
Len posiada niesamowite właściwości zdrowotne. Jest to nasze, no można powiedzieć, polskie złoto.
Coś, czego może nie doceniamy jeszcze.
Inspiracją był smak chałwy z dzieciństwa. Lista składników ekstremalnie krótka, tylko len i bakalie.
Żurawinowa jest jedną z moich ulubionych, kokosowa też bardzo pyszna, tak wszystkie są dobre.
A co pan ma w rękach?
To jest akurat właśnie chałwa żurawinowa, taka najbardziej pracochłonna, można powiedzieć.
To chałwa z aspiracjami, zdrowo tłusta.
Taka ma być, bo olej, bo siemię, bo len w ogóle no, nieodtłuszczony ma te wszystkie wartości. Dlatego no, taka ma być po prostu.
Trzebnicka chałwa musi być świeża. To zawsze krótkie, kolekcjonerskie edycje, ręczna robota.
Trzeba trochę siły, trochę zaangażowania w to, ale pięknie pachnie, pięknie smakuje.
Produkowanej w aptekarskich ilościach chałwy zwykle trzeba szukać w sklepach ze zdrową żywnością lub na lokalnych targach i jarmarkach, sprzedawanej bezpośrednio klientom.
Ja nawet mówiąc teraz, mam ciarki na plecach, kiedy sobie przypominam, kiedy próbują i matko, jakie to pyszne. I odchodzą albo kupują, odchodzą i za chwilę przybiegają i kupują jeszcze więcej. I są zachwyceni. To jest tak cudowne, że dodaje nam skrzydeł do dalszych działań.
Siemię lniane dla manufaktury produkują rolnicy z okolic Wiązowa.
Konwencjonalne rolnictwo w Danii przeżywa trudne chwile. Wiele gospodarstw bankrutuje, ale nie te ekologiczne, które radzą sobie doskonale. Moda na bio napędza zazielenienie.
Ekologia to klucz do sukcesu. Garną się do niej nawet młodzi, którzy w certyfikowanej produkcji widzą przyszłość rolnictwa.
Marken, vi står på, en tidligere græsmark, der skal vi så havre.
Pole, na którym stoimy, to dawne użytki zielone.
Vi skal prøve at lave havregryn vinter.
Musieliśmy zasiać owies, tam jęczmień jary.
Og marken bag ved os, der skal der være.
Mamy też las. Przejście z metod konwencjonalnych na ekologiczne to dla wielu rolników być albo nie być. Tylko w ubiegłym roku w Danii prawie 130 przedsiębiorstw rolnych ogłosiło bankructwo. Rolnikom coraz trudniej z zyskiem sprzedać to, co wyprodukują. Dlatego rośnie zainteresowanie ekologicznym gospodarowaniem, a całkowita powierzchnia gruntów wzrosła do 250 tysięcy hektarów. Uważamy, że dla duńskiego rolnictwa ekologia jest przyszłością.
Grundlæggende så synes vi jo, at det danske landbrugsareal skal være økologisk i fremtiden.
Fundusz Rolny odkupuje nierentowne gospodarstwa i wydzierżawia rolnikom, którzy chcą prowadzić działalność ekologiczną. W ten sposób branża ma się dalej rozrastać.
Mig, at vi fortsætter forpagtningen.
Mam długoterminowe plany, będę kontynuował dzierżawę, bo to najbardziej rozsądne rozwiązanie.
Det tænker jeg, det er den mest forsvarlige måde at gøre tingene på.
Jonathan Nielsen przejął farmę na północ od Silkeborg. Podpisał umowę na 10 lat. To może być przełom w walce z podrabianiem żywności. Irlandzki Urząd do Spraw Bezpieczeństwa Żywności opracował nowe narzędzie do skanowania produktów na zawartość DNA. Może ono identyfikować wszystkie biologiczne składniki i ich źródła w żywności. To ma być oręż w walce z oszustwami w branży spożywczej i wprowadzającymi w błąd etykietami.
Technologia znana jako sekwencjonowanie następnej generacji może być wykorzystana do porównywania rzeczywistych składników żywności zidentyfikowanych przez ich profil DNA z tymi, które zostały zadeklarowane przez producenta. Wcześniejsze testy wymagały od analityków, by wiedzieli, czego konkretnie szukają. W tym przypadku już nie będzie to warunek przeprowadzenia badań. Ziarna drożeją, ale nie te kawy. Tydzień na rynku rozpoczął się od kolejnych obniżek. Presja na ceny jest wciąż znacząca. Napływające zewsząd dane i komunikaty potwierdzają dużą produkcję surowca i rosnącą nadwyżkę na światowym rynku. Brazylia, największy producent kawy na świecie, wyprodukowała rekordową ilość ziaren w poprzednim sezonie, a kolejne mają być równie obfite. I mimo że konsumpcja kawy rośnie, w ubiegłym roku o 1,5%, notowania mają małe szanse na odbicie. Za niskimi cenami na giełdach w parze idą problemy plantatorów. Rolnicy zarabiają coraz mniej na kawie, a wielu jest uzależnionych od eksportu. Są producenci, którzy na światowe rynki wysyłają aż 80% produkcji.
Brazylia i Azja na minusach. Stratą zamknęły się też indeksy w Stanach Zjednoczonych. Tymczasem w Europie, poza kilkoma wyjątkami, na rynkach na razie dominuje kolor zielony. W Warszawie wskaźniki także ponad granicą wczorajszego zamknięcia. A jak sobie radzi złoty? NBP wycenił euro na 4 zł 30 groszy, dolara na 3 zł 80 groszy, frank kosztuje 3 zł 79 groszy, a za funta płacimy już 5 zł i 1 grosz. To wszystko na teraz. Za chwilę Agropogoda, kolejny Agrobiznes jutro o 7:50 w TVP Info. Do zobaczenia.